Podać wzbogacony tlen, trochę zadbać o niego. Wyszedł z tego szpitala, bo rodzina już nie mogąc się do niego dostać, wymagała, zażądała wypisania go na siłę ze szpitala. Wyszedł ważąc ile? 50 kg?
45 kg.
45 kg.
Połowa.
Więc słuchajcie, i teraz policzmy prostą rzecz.
To ojciec naszego kolegi Szymka Truskawki. Mhm.
45 kg. Załóżmy, że tylko połowa to był tłuszcz, czyli albo że 2/3 masy, którą stracił, to tkanka tłuszczowa. Tłuszcz to jest 9000 kilokalorii. Kilogram tłuszczu to jest 9000 kilokalorii. Jeżeli on schudł 45 kg, dla łatwego rachunku policzmy 40 kg. Ile leżący pacjent, prawie się nie ruszający dziennie, potrzebuje kalorii na utrzymanie? 2000 kalorii? To jest tak.
2000, 2000, tak, tak. Mhm.
Który się nie rusza, leży w łóżku. 2000 kilokalorii, tak?
Mhm. Tak.
2000 kilokalorii, zakładając, że tkanka tłuszczowa mu dawała, no dobra, nie 9, a 8 tysięcy dla łatwego liczenia. To każdy kilogram to są 4 dni.
Mhm.
Tak? On schudł 40. 100 dni w szpitalu musiał nic nie jeść, żeby tak schudnąć.
Ale
On był przegłodzony i wszyscy to wiedzieli. I on sam wychodząc zdążył to powiedzieć.
to jest standard. To jest standard.
Ja przepraszam, że to nazywam wprost, ale wyście, bandyci, mordowali ludzi w szpitalach.
Ale o tym mówi o tym raport Naczelnej Izby Kontroli.
I ja
Najwyższej
wierzę mocno
Tak, tak.
Izby Kontroli.
w to, że przyjdzie czas, w którym zostaniecie za to rozliczeni. I ja tego nie mówię, żeby was straszyć, tylko po to, żeby sprawiedliwość zafunkcjonowała. Bo jeżeli w Polsce ludzie za mówienie prawdy okazuje się, że jest to czyn rewolucyjny, trafiają do aresztu, to dlaczego za takie działania nie macie być rozliczeni?
Tylko pamiętajmy o tym.
Ja wiem, ich chroniły procedury.
Nie, nie tylko to. Nie tylko to. Procedury to jest jedna rzecz, chociaż procedury nie mają mocy obowiązującego prawa. To jest taka pewna ciekawostka, bo procedury są wydawane w formie zarządzenia ministra. Zarządzenie ministra jest niczym innym jak tylko takim wewnętrznym jakimś, prawda, wewnętrzną regulacją, która nie daje nawet zobowiązania do tego, żeby ją przestrzegać, ponieważ zgodnie z ustawą o zawodach lekarza i lekarza dentysty, lekarz ma obowiązek kierować się nie tylko dobrem pacjenta, ale
Mhm.
Chyba miał, Marek.
również mówimy o lege artis.
O stanie idealnym mówimy, tak?
Tak jest, mówimy o lege artis.
Mhm. Mhm.
Ma również obowiązek korzystać i kierować się aktualną wiedzą medyczną. W związku z tym to, co dzisiaj na przykład, to co wtedy robili tacy ludzie jak na przykład, nie wiem, Simon, prawda, i tak dalej, Horban, etc., etc.
Który miesiąc wcześniej drwił z tych przepisów i wskazywał, że cóż za choroba, człowiek z wypadku przewieziony do szpitala, A oni się zajmują COVID-em.
Tak jest.
No idioci, najpierw mają się zająć ratowaniem życia, a potem COVID-em. Chwilę później widocznie mu się już wszystko zgodziło na jego rachunkach i zmienił zdanie.
Albo ktoś coś wyciągnął, jakiegoś asa z rękawa i mu pokazał, słuchaj, panie profesor, widzicie, rozumiecie.
Grant nierestrykcyjny czeka, tak?
Tak jest.
Ale chciałem wrócić do Agnieszki.
Właśnie, właśnie.
Szanowni Państwo, 2 dni przed śmiercią Agnieszki prowadziła z nią rozmowę przez 4 godziny jej córka przez telefon.
Mhm.
3 dni przed śmiercią Agnieszki Marcin Osadowski rozmawiał z nią, ponieważ miał plan, żeby Agnieszkę zaprzęgnąć do
Mhm.
roboty jego telewizyjnej.
Tak, dlatego że Agnieszka była bardzo precyzyjna. Agnieszka miała wyjątkowy dar syntetyzowania różnych faktów, bo ludzie czasami dostrzegają pojedyncze punkty. Ona świetnie to łączyła, tworzyła z tego całą pajęczynę i widać było, w jaką płaszczyznę ta pajęczyna jest nakierowana. Powiem tak, świętej pamięci Agnieszka Fatyga to był prawdziwy mózg z darem przewidywania, z darem syntetyzowania, a do tego podparty jej niesamowitym doświadczeniem, to złe słowo. Chodzi mi o to, że ona...
Instynktem.
Ja myślę, że intuicja to jest...
Nie, chodziło mi o to, że ona całe życie była nauczona ciężkiej pracy
Tak, jak
Mhm.
i również w tym się spalała i naprawdę kiedy już jakiś temat się wgłębiała, to potrafiła na przykład nad ranem zadzwonić, że na całą noc nie spała i przerobiła ten temat tu i tu, zweryfikowała takie rzeczy, robi to od 3 dni i w końcu może powiedzieć, co z tego wynika.
pianistka, tak, tak. Mhm. Tak, tak, tak.
I naprawdę te jej syntezy były genialne.
Ale Marcin, bo teraz, bo
Ale miała też niesamowitą intuicję, jeśli tak.
miała intuicję nieco, jak każda kobieta,
I
Ale wróćmy.
ale czekaj, bo dajcie mi
niesamowitego faceta.
Wróćmy właśnie.
powiedzieć, bo zmierzam do 20 października.
Tak, Wojtku.
Marcin, byliśmy na Powązkach Starych, kręciliśmy taki film o Niewiadomskim.
Mhm.
I wracając, ten grób Niewiadomskiego jest dosyć daleko na Powązkach. I wracaliśmy i Osadowski po drodze nakręcił kilkadziesiąt ujęć i zmontował to w filmik, który nosi tytuł Pamięć zaklęta w kamieniach. I ten filmik puścił u siebie na kanale NPTV. Agnieszka zobaczyła ten film i mówi tak, a kiedy Osadowski zrobił ten film? A ja mówię, no dzisiaj zrobił. Jak to dzisiaj zrobił? No tak. I zadzwoniła do Marcina Agnieszka z laudacją na temat tego filmu, ponieważ mówi, że ten film w normalnych warunkach, normalnej pracy telewizyjnej robiłoby kilkadziesiąt osób przez 2 tygodnie.
Właśnie.
Więc oni byli ze sobą w rozmowie, bo Marcin chciał Agnieszkę przed kamerę postawić, ale wiesz, my faceci mamy łatwo.
Mhm.
Proszę Państwa, my faceci mamy łatwo. Kobieta jest obudowana szeregiem fusów. Musi dobrze wyglądać, albo nie inaczej. Musi się czuć, że dobrze wygląda, tak? Bo nam to nie zależy, tak? A kobiecie tak. I Marcin ciężko pracował nad nią i teraz słuchajcie, na 3 dni przed śmiercią rozmawiał z nią kilka godzin, ustalali pewne rzeczy i kiedy Agnieszka zmarła, kiedy ją zabito, to okazało się po tych 3 dniach, że ona miała całkowicie zwęglone płuco.
Jest.
Czyli tak, czyli 3 dni wcześniej i 2 dni wcześniej,
A dzień wcześniej rozmawiała z bliskim członkiem rodziny.
2 dni przed zgonem rozmawiała z córką 4 godziny przez telefon, czyli kiedy mogła rozmawiać, normalnie funkcjonowała, to kiedy to płuco się zdążyło zwęglić?
Czyli mogła rozmawiać.
Doktor Jaśkowski przecież o tym mówił, że ustawiano za wysokie ciśnienie i...
Gdyby... Ta. I
No i właśnie Piotr Wojciechowski też.
Piotr Wojciechowski też, on bardzo mi pomógł, Piotr Wojciechowski w tamtym czasie, bo był anestezjologiem,
Tak.
Tak.
wie co mówi. Moja żona została zawieziona do szpitala w śpiączce cukrzycowej.
Mhm.
Miała i okazało się, że wytworzyła się u niej insulinooporność, czyli podawanie tej insuliny, którą mieli w domu, no nie zmniejszyło poziomu cukru, tak?
Mhm.
I teraz uważajcie Państwo. O 17 zabierają ją do szpitala, a o 7 rano już nie żyje i na sekcji zwłok Marcin, rozbijasz mi.
Powiem więcej, żeby nie było na Wojciecha, a ja muszę to powiedzieć. Wojciech do mnie zadzwonił, że nie mogę wybudzić Agnieszki, Marcin. Ma śpiączkę cukrzycową. Przyjechało pogotowie, wzięło ją, ale cholera wie, gdzie wezmą. I dzwoni 10 minut później, mówi, słuchaj, niesamowite szczęście. Przyjęli mi Agnieszkę tu na Solcu obok.
Na Solcu.
200 metrów ode mnie, tak.
Tak, 200 metrów od domu.
No to wiem gdzie.
Przyjęli ją na Solcu i nie musi nigdzie
Już tego szpitala nie ma.
Nie ma tam.
jeździć. Zaraz będzie miała pomoc. Był pełen nadziei, bo ludzie w szpitalach ludzi ratowano do tej pory, leczono, a nie zabijano.
Mój ojczym zmarł na izbie przyjęć na Solcu.
Przepraszam, Marek. To był listopad.
Październik.
Październik, przepraszam. To był początek tej skumulowanej awantury o szpitala.
Środek, Marcin. To był sam środek.
No nie, no oni zaczęli awanturę robić w marcu, ale tę blokadę, straszenie zaczęli robić na jesień, tak jak zawsze przychodzą za choroby, tak?
W marcu, tak. Na jesień. Po lecie, tak. Tak.
Typowy okres wzrostu zachorowań na grypę.
Wojtku, właśnie.
No, skończę. I szanowni Państwo, zakwalifikowano ją jako śmierć covidową i cały listopad, przepraszam, cały listopad, 30 dni plus 5 dni grudnia, Nie chciałem się zgodzić, żeby potraktowano ją jako śmierć covidową, żebym mógł ją pochować normalnie do ziemi, bo tak to była wnuczka rolników i ona do ziemi miała sentyment i kiedyś nawet na takim jednym pogrzebie powiedziała, jak umrę wcześniej, to masz mnie do ziemi pochować, broń Boże, żebyś mnie nie spalił. Ale skremowałem Agnieszkę 5 grudnia. To jest dla mnie klęska życiowa moja.
Mhm.
Klęska życiowa, bo to wiecie Państwo, przepraszam, że tak sobie pozwalam, to ja miałem pierwszy umrzeć, bo my mężczyźni w tej naszej cywilizacji tak się właśnie zachowujemy. Wdowieństwo nie przystoi facetom. To jest przypisana kobietom przypadłość, tak, bo one w czerni przeważnie są do twarzy mają.
Padłość.
I mnie badano kilka razy na COVID w tym procesie walki. Zadzwonił do mnie jakiś profesor, który mi udowadniał, kiedy wybuchła, wiesz, awantura taka medialna, że zmarła Agnieszka Fatyga, bo kiedyś była osobą bardzo publiczną, a ja się tutaj awanturowałem, buntowałem się i on do mnie zadzwonił i mówi, panie Olszański, przedstawił mi się profesor, nie pamiętam nazwiska jego, i mówi, że pana żona nie miała szans przeżycia.
Tak.
Ja mówię, czy pan to był? Nie, no ja widzę z dokumentów. No to tak, nie no, nie wiadomo skąd, z ministerstwa, diabeł wiedzą skąd.
Profesor z innego szpitala zupełnie, tak?
Więc co, moja żona zwęgliło jej się płuco przez 2 dni? I bez żadnych objawów chorobowych wcześniej?
Nie ma takiej możliwości.
No nie ma takiej możliwości. I wiecie Państwo, tak, ja się chcę mścić. Mam do tego prawo, do zemsty. I to nie jest tak, że zemsta należy do Pana. Nie. Moja zemsta nie musi polegać na tym, że będę ostrzył kosę. Moja zemsta polega na tym, to co powiedział wcześniej Marcin, że postawimy tych ludzi przed sądem. Przed sądem postawimy tych ludzi, ponieważ nie tylko moją żonę zabito. Zabito wielu ludzi. 250 tysięcy ponadnormatywnych śmierci.
Ale to tylko ci, którym nie udzielono na czas pomocy.
Na przykład...
A mamy jeszcze na pewno drugie tyle, albo i trzecie tyle tych, którzy zostali uśmierceni w taki czy w inny sposób.
Tak, tak. Dla mnie taką informacją, która mnie wstrząsa do białej gorączki i nie potrafi opanować się, jest śmierć tego 11-letniego chłopca, który zmarł w karetce pogotowia, bo Żaden szpital nie chciał go przyjąć z woreczkiem robaczkowym.
Tak.
I jest przecież nagrana rozmowa ratowników.
Tak.
Jak ratownik zdesperowany rozmawia z jakąś dyżurującą lekarką, ale mówi, co pani nie przyjmie tego chłopca? Nie przyjmie? Nie, bo mam procedury. 11-letni chłopak, żeby zmarł w karetce, wożony 7 godzin po całym województwie mazowieckim?
A kobieta w ciąży?
Na korytarzu.
Kobieta w ciąży, gdzie umiera z dzieckiem i na korytarzu ona i dziecko.
Ta.
Ludzie, przecież to jest podwójne morderstwo.
Powiedział mi człowiek, który jest
No, zabójstwo, przepraszam.
w samym środku służby medycznej, że oni oszaleli. Oszaleli, ponieważ nagle zaczęli zarabiać gigantyczne pieniądze.
Tak.
I ja nie mówię, że wszyscy lekarze, bo są lekarze przecież, stawaliśmy w ich obronie, którzy łamali procedury i ratowali ludzi i za to stają przed sądem lekarskim.
No, przykładem jest pani doktor Radkowska, pani doktor Martynowska,
Tak jest.
Doktor Bodnar,
Niezłomni
doktor Bodnar, tak.
którego po to uwalano, bo Bodnar wykazał, że amantadyna działa skutecznie.
Tak.
Przypomniał, że amantadyna była kiedyś lekiem pierwotnie stosowanym w
Przeciwwirusowy.
Legalnym, tak, tak.
grupie grypowej A.
Tak jest.
On ją akurat stosował, ponieważ miał wielu pacjentów z Parkinsonem i tam on służył troszeczkę do łagodzenia innych objawów i zauważył, że u tych pacjentów nie występuje choroba. Ale dlaczego trzeba było go sekować? Dlaczego trzeba było go uwalić? Z bardzo prostego powodu. Te preparaty, które zostały wprowadzone na rynek, mogły być wprowadzone tylko pod jednym warunkiem. A warunek ten wynikał z faktu, iż był to preparat tak zwany w fazie testów. Preparaty w fazie testów mogą być wprowadzone na rynek tylko wtedy, kiedy udowodni się, że nie ma żadnej innej metody leczenia danej choroby.
Tutaj nie było takiego czegoś.
Ponieważ gdyby zatwierdzono amantadynę, między innymi Remdesivir, gdyby wykazano, że ten lek jest bardzo skuteczny i nie ma potrzeby wprowadzania leków w fazie testów, nie można byłoby go wprowadzić, ponieważ nie przeszedł pełnej procedury. Ale dopuszcza się wprowadzenie preparatu na rynek medyczny, jeśli nie przeszedł pełnej procedury, właśnie w takim przypadku, w którym nie ma innego skutecznego leku na rynku. Dlatego sekowano Bodnara, dlatego wyciszano wszelką dyskusję na ten temat, że jest to lek skuteczny, bo taka była narracja, bo taki był interes,
Nakaz taki był.
również
Nakaz.
Big Pharmy, trzeba to powiedzieć.
Jo.
Ursuli von der Leyen, o czym mówią wielu, o czym mówi w parlamencie.
Billa Gatesa, ta. Wiecie,
Tak.
Jeśli pozwolicie chwilkę, gorąca prośba do Państwa.
szanowni... Tak. Mhm.
Oczywiście prosimy o zadawanie pytań, ale też gorąca prośba o udostępnienie.